Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam, bo ja jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem, i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Moi kochani, wielokrotnie zastanawiałem się nad tym fragmentem Pisma Świętego w takim kontekście, że gdyby ludzie brali sobie do serca to, co tutaj zostało napisane, to naprawdę sto razy by się zastanowili, zanim by o coś Boga poprosili, jeżeli nie byłoby to rzeczywiście oparte na wierze. I to może nawet nie tyle wierzę w to, że coś tam jest realne i jest do wypełnienia, ale że Bóg słyszy naszą modlitwę i pozytywnie chce się do niej odnieść, chce to zrealizować.
Zachariasz, gdyby wiedział, że Bóg wysłucha jego modlitwę, że chce mieć syna, to by tak anioła nie potraktował, nie wystawiałby go na próbę. Ale nie wierzył. Prosił, a nie wierzył. Strzeżmy się, żebyśmy Boga o coś nie prosili, równocześnie nie wierząc, że Bóg może to wypełnić. Bóg jest wszechmocny, może uczynić wszystko. Dobrze się więc zastanówmy, o co Boga prosimy, a jeżeli już Go o coś prosimy, to róbmy to mocno Mu ufając, całkowicie Mu wierząc. Panie Jezu, dawaj nam Ducha Świętego i umacniaj naszą wiarę, abyśmy mieli bliską więź z Tobą, we wszystkim Ciebie słuchali i byli świadkami Twojej wszechmocy, także przez to, że wysłuchujesz naszych modlitw. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.